Cześć, chciałbym Wam zaprezentować kolejne urządzenie marki POTEC. Będzie to refraktokeratometr. Urządzenie, które poza podstawowymi funkcjami pomiaru refrakcji i keratometrii zostało rozbudowane również o wiele bardzo ciekawych i nowych funkcji, które na pewno Was zaciekawią i, i, i pewnie się przydadzą, jeżeli zakupicie to urządzenie. Pokrótce Wam opowiem, jest, jakie to są funkcje. Jest to funkcja keratometrii peryferyjnej, retroiluminacji, funkcja I O L. Ale do tego przejdziemy później. Najpierw chciałbym troszeczkę technicznie Wam powiedzieć, czym się charakteryzuje to urządzenie, jak zostało zbudowane. Na pewno dużą ciekawostką jest dotykowy ekran, na który został przeniesiony cały jakby panel sterowania i interfejs. Jest on ruchomy, w bardzo łatwy i, i fajny sposób możemy go sobie ustawić względem siebie, względem osoby badającej, co, co też jest bardzo fajne. Posiada oczywiście joystick do, do sterowania, którym możemy sterować lewo, prawo, przód, tył i tym pokrętłem ruszać całą tą matrycą tego urządzenia, co również pomaga nam przy, przy ustawieniu go do osoby badanej. Znajduje się tu również blokada płyty, dzięki czemu urządzenie możemy sobie zatrzymać w jednym miejscu. Na joysticku znajduje się oczywiście przycisk do wykonania pomiaru. Dotyczy to tylko i wyłącznie ustawienia zapisu manualnego. Na panelu sterowania w łatwy sposób możemy sobie ustawić funkcję, którą chcemy wykonać. Chodzi o to keratometrię, keratometrię z refrakcją, co tutaj jest też ogromnym plusem, że możemy to badanie wykonać jednocześnie. Keratometrię peryferyjną również tutaj możemy sobie ustawić. O co chodzi w tym badaniu? Jest to dokładniej, pomaga nam to w dokładniejszym doborze soczewek kontaktowych oraz pomaga nam przy nieregularnym astygmatyzmie. Z takich technicznych rzeczy tutaj mamy funkcję, dwie funkcje obok siebie, ustawione na funkcji manual. Ja dzisiaj mam sztuczne oko, także na nim Wam postaram się pokazać, o co chodzi. Na ustawieniu manualnym, łapiąc ostrość, będąc, mając już oko, musimy nacisnąć guzik na joysticku, aby wykonać pomiar. W bardzo prosty sposób możemy sobie to przełączyć na auto i wtedy urządzenie wykona ten pomiar za nas. My musimy tylko w odpowiednim miejscu ustawić pacjenta i, i jego oko. Kolejna funkcja, która nam na pewno ułatwi i jakby przyspieszy to badanie i na pewno Was zaciekawi, którą jeżeli też ustawimy na auto, jak widzieliście, refraktometr sam znajduje nam oko. Naszym zadaniem jest tylko znaleźć odpowiednią ostrość. Oczywiście mi jest dużo łatwiej na sztucznym oku. Jak dobrze wiecie, pacjent się rusza, mruga okiem, natomiast urządzenie przy, przy mrugnięciu zatrzymuje się i nie wykona kolejnych prób pomiarowych. Bo oczywiście mamy możliwość ustawienia na jeden, trzy bądź pięć powtórzeń.
Przejdę do tych funkcji, o których jakby wspominałem wcześniej, które na pewno Was zaciekawiły. Rozpocznę od funkcji I O L. O co chodzi? Klikamy, refraktometr nam się zmienia i dzięki temu możemy wykonać pomiar na ludziach z zaćmą bądź którzy są po przeszczepie soczewki. Oczywiście poszerza nam to możliwości wykonywanych badań. Funkcja retroiluminacji, bardzo ciekawa, powoduje to, że rozświetla nam oko. Głównie zobaczymy sobie tam zmiany, czy, czy nie ma zaćmień, czy nie ma jakichś zmętnień soczewki. Takie bardzo, bardzo pomocne też kolejny krok, w którym wychodzimy jakby przed konkurencję i możemy to wykonywać tym, tym jednym urządzeniem. Wbudowana drukareczka, dzięki której po wykonanych próbach możemy z łatwością sobie wydrukować i wpiąć w kartotekę nasze wyniki z komputerowego badania wzroku. Oczywiście mamy wszystkie próby wyszczególnione i wyjętą średnią ze wszystkich tych owych prób. Zmiana cylindra w bardzo łatwy sposób. Jednym kliknięciem zmieniamy na plus minus, nie ma najmniejszego problemu. Display pokazuje nam wykonane próby w danym momencie. Możemy sobie podejrzeć, jak to, jak to wygląda, czy nie ma dużych rozbieżności, czy pacjent był, był grzeczny i za bardzo nam się nie ruszał. Funkcja size, czyli to również nam się przydaje tutaj do, do soczewek kontaktowych. Możemy sobie zmierzyć w bardzo łatwy sposób wielkość, wielkość źrenicy. Pokażę Wam na sztucznym oku, może to nie odda pacjenta, ale klikamy, robimy stop klatkę i strzałeczkami przesuwamy sobie oto tutaj te widoczne linie, żeby tą źrenicę w bardzo łatwy sposób zmierzyć. Pokazuje nam się wartość, jakiej ona jest wielkości. I myślę, że tutaj teraz przejdę już do ostatniej funkcji, takiej z tych ciekawych, która na pewno Was, Was mocno, mocno zaintrygowała, czyli symulacja widzenia bliży. Ja już mam dokonany pomiar wartości minus pięć ze sztucznego oka. Duszę sobie taką charakterystyczną ikonkę oku, oku, okularów po prostu, dwa na C F. I w tym momencie mogę sobie ustawić dystans dla pacjenta między trzydzieści a siedemdziesiąt centymetrów. Ja sobie zrobiłem czterdzieści. Zapisuję i przechodzę do ustawienia addycji, którą możemy ustawić od półtora dioptrii do dwóch i pół. I w ten sposób, w ten sposób zatwierdzam i w ten sposób pacjent widzi obrazek, który jest widoczny w refraktometrze, widzi w tych wartościach, które ja ustawiłem, co pomaga mu stwierdzić, czy jest jakby dobrze w tych mocach, czy źle. Zdecydowanie nam to pomoże przy, przy doborze okularów progresywnych, biurowych, czy, czy jak najbardziej dwuogniskowych. Mam nadzieję, że, że dość, dość przejrzyście Wam Zaprezentowałem to urządzenie. Przelecieliśmy po wszystkich tych funkcjach. Myślę, że wszystkie są zrozumiałe i na pewno wiele z nich Was zaciekawiło. Jeśli chcielibyście je zobaczyć na własne oczy, przetestować, zobaczyć, czy, czy Wam się to wszystko przyda w Waszych gabinetach, myślę, że na pewno tak, i zachęci Was do zakupu, to zapraszam jak najbardziej do kontaktu z naszymi przedstawicielami handlowymi, którzy przywiozą Wam to urządzenie, zaprezentują, a jeśli zajdzie taka potrzeba, no to zostawią na, na dzień badań, żebyście mogli sobie to urządzenie przetestować na żywo i podjąć decyzję o ewentualnym zakupie. Nasz showroom w Poznaniu jest również dla Was otwarty. Zachęcam do, do przybycia tutaj. Możecie, możecie sobie przyjechać, zobaczyć, przetestować. Zapraszam i do zobaczenia przy następnych urządzeniach.